Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny techniczny film na temat Amazona i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat hijackerów. Wielu z Was pyta mnie, kim są hijackerzy, co to w ogóle słowo oznacza i jak sobie z nimi poradzić, jeżeli już są na Waszym listingu. Także dzisiaj na to pytanie dostaniecie odpowiedź. Jeszcze zanim dobrze zaczniecie oglądać film, proszę zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli znajdujecie w nim wartość i to też da mi sygnał, że takie filmy są potrzebne. Także proszę zasubskrybuj, daj łapkę w górę, jeżeli filmy, które nagrywam, Ci się podobają i zaczynamy. Czyli hijackerzy. Kim są hijackerzy? Hijackerzy to są po prostu kolejne osoby, które podpięły się pod Twój listing i w tym momencie na nim sprzedają. Skąd tak naprawdę masz wiedzieć, czy ktoś podpiął się pod Twój listing? O tym możesz się dowiedzieć, jeżeli na listingu pojawia się opcja dodatkowych zakupów Twojego towaru i to właśnie można zauważyć w tym miejscu. I w tym momencie, jeżeli tutaj klikniesz, rozwinie Ci się lista sprzedawców, które oferują Twój produkt do sprzedaży. I teraz mamy do czynienia tak naprawdę z dwoma rodzajami hijackerów. Hijackerzy, którzy sprzedają podróbki oraz hijackerzy, którzy sprzedają rzeczywiście Twój produkt. I teraz jak sobie z nimi radzić? Zacznijmy od tych, którzy sprzedają podróbki. Przede wszystkim zawsze Wam mówię, że jeżeli zamawiacie jakiś produkt, to żeby nanieść na niego swoje logo, żeby ten produkt wyróżnić, żeby ten produkt po prostu był Wasz. I teraz jeżeli taki hijacker pojawi się na Waszym listingu, to prawdopodobnie sprzedaje podróbkę Waszego produktu, bo w tym momencie nie mógł położyć rąk na Waszym produkcie. Wy też na tym produkcie oczywiście macie swój branding, także to Ty jesteś właścicielem tego produktu, czyli możesz nie zezwolić na dalszą dystrybucję tego produktu, co jest bardzo proste, nie życzysz sobie tego. Także teraz jak się zająć takimi osobami? Najprawdopodobniej, jeżeli masz hijackera, rzeczywiście sprzedaje produkt, który jest podróbką, produkt, który jest gorszy jakościowo. Jednak właśnie z tego względu z reguły sprzedaje go taniej niż Ty i tym samym zabiera Ci Twojego buyboxa. A jeżeli taki hijacker zabierze Ci buyboxa, to się okaże, że tak naprawdę nie możesz sprzedawać, bo Twój produkt na Twoim własnym listingu nie jest widoczny, ponieważ jeżeli hijacker zabrał Ci buyboxa, to on jest numerem jeden na Twoim listingu. Nie działają Ci reklamy. Jeżeli ktoś kliknie, powiedzmy, ten kup teraz albo dodaj do koszyka, to doda produkt hijackera. Także niesamowicie jest ważne to, żeby z nimi walczyć. I teraz jak z nimi walczyć? Jeżeli jest to rzeczywiście podróbka, to wtedy trzeba wystosować pismo do Amazona. Wzór takiego pisma możecie znaleźć w linku pod tym filmem i tam oczywiście trzeba się odnieść, że podejrzewacie, że taka osoba sprzedaje towar, który jest podróbką. I teraz, co jest niesamowicie ważne? Tak jak zawsze mówiłem, Amazon jest niesamowicie przychylny do klienta, ale niekoniecznie do sprzedającego. Także pamiętajcie, żeby w tym liście odnieść się, że jeżeli klient kupi taki produkt, który okaże się podróbką, to wtedy na tym ucierpi. Także nie stawiajcie siebie tutaj ponad klientem, tylko wyjaśnijcie, że to klient będzie cierpiał na tym, że ten produkt jest podrobiony. Drugą sprawą jest oczywiście to, że możecie taki produkt od hijackera kupić. Jeżeli już ten produkt dostaniecie, To przede wszystkim sprawdzacie, co dostaliście. Jeżeli jest to podróbka, robicie zdjęcie swojego produktu, produktu, który zamówiliście na swoim listingu, który powinien być rzeczywiście identyczny, no bo przecież ktoś sprzedaje to samo co Ty, i wtedy wysłać takie zdjęcie do Amazona, hijacker powinien zostać usunięty. Kolejną sprawą jest też oczywiście Brand Registry, czyli możecie zarejestrować swój znak towarowy, wtedy oczywiście macie pełne prawa do obrony swojej marki i to prawa na poziomie już sądowym, tak? Sądownie możecie już kogoś zastraszyć. Pamiętajcie też o jednej sprawie, że jeżeli hijacker rzeczywiście pojawi się na Waszym listingu, najpierw napiszcie do tej osoby, oczywiście strasząc ją, i taki hijacker powinien się usunąć w cień, powinien zdjąć ten produkt z Waszego listingu. Co jest niesamowicie ważne, pamiętajcie, że jeżeli macie hijackerów, to jak najszybciej się z tym uporajcie, bo to jest Wasz listing, ktoś się pod niego podczepił. Jeżeli dostaniecie złe review za nie Wasz produkt, to niestety to review będzie trzymało się na Waszym listingu. To jest niesamowicie ważne. Dodatkową opcją, w jaki sposób możecie sobie poradzić z hijackerami, to jest przede wszystkim robienie dodatków do Waszego produktu. Skoro macie tam jakiś dodatek, coś, co Wasz produkt wyróżnia, no to hijacker musiałby mieć dokładnie to samo, żeby móc sprzedawać na Waszym listingu. Więc jeżeli ktoś taki się podczepi, możecie być pewien, że takiego produktu nie ma. A co za tym idzie, to to, że Amazon go usunie, ponieważ nie sprzedaje takiego przedmiotu, jaki jest w opisie. Kolejnym problemem są hijackerzy, którzy rzeczywiście posiadają Wasz produkt. I najczęściej to się właśnie zdarza przy wykorzystywaniu programów typu JumpSend, kiedy to dajecie bardzo duże zniżki. Ktoś po prostu kupił dosyć sporo Waszego produktu i teraz się podczepia, żeby sprzedać ten sam produkt. I teraz jest ten problem, że ta osoba rzeczywiście sprzedaje Wasz produkt, także nie macie tutaj w tym momencie podstaw do tego, żeby tą osobę usunąć ze swojego listingu, skoro sprzedaje dokładnie to samo co Wy. I w takim przypadku są dwie opcje, również się takich hijackerów można pozbyć. Raz, wykupić od niego towar, co niestety będzie Was kosztowało, jednak macie pewność wtedy, że on znika. A druga sprawa jest niesamowicie ważna. Ta osoba, jeżeli kupiła od Was ten produkt, to raczej ma konto Prime na Amazonie. A w regulaminie Amazona jest taki zapis, że osoby posiadające konto Prime, czyli nie płacące nic za wysyłkę produktu, w tym momencie po zakupie takiego produktu z Amazona nie mogą go wystawić na ponowną sprzedaż na Amazonie. I w tym momencie oczywiście kierujecie takiego e-maila do Amazona, że podejrzewacie, że osoba, która sprzedaje Wasz produkt na Amazonie, która się podczepiła pod Wasz listing, zakupiła go wcześniej właśnie z konta Prime, które posiada. I w tym momencie oczywiście Amazon to sprawdzi i okaże się, czy rzeczywiście ta osoba posiada konto Prime, czy nie. I taki listing może zostać ściągnięty, a co najważniejsze też, taka osoba może zostać zbanowana z platformy, więc jesteście w stanie naprawdę narobić szkód takiej osobie, która to Wam chce narobić szkód. I to by było na tyle tematu hijackerów. To nie jest nic skomplikowanego, jednak pamiętajcie, że prędzej czy później ktoś taki się pojawi na Waszym listingu. Ja ostatnio też miałem hijackera na swoim listingu, pozbyłem się go w przeciągu godziny po skontaktowaniu się z supportem. Jednak jest to coś, co może przysporzyć dosyć dużo stresu, bo nagle się okazuje, że nie sprzedajecie, że Wasz produkt się nie sprzedaje. Teraz pytanie, czemu? To może być właśnie jeden z powodów, dlatego zawsze monitorujcie i sprawdzajcie właśnie w tym polu, czy nie pojawił się nikt nowy, albo też ja mam to podczepione do programu Helium 10 i tam mam coś takiego jak Hijacker Alert i tam od razu wiem, czy rzeczywiście jakiś hijacker pojawił mi się na listingu. To by było tyle w tym filmie. Pamiętaj, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeżeli te filmy są dla Ciebie pomocne. Jeżeli masz jakieś pytanie, zostaw je w komentarzu i pamiętaj, że zawsze możesz dołączyć do grupy na Facebooku, gdzie tych informacji jest naprawdę w tym momencie masa. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Dzięki bardzo, że to oglądałeś i widzimy się w następnym filmie. Cześć!